Sprawa dla Mentzena. To jest zwykły chrupek, ale taki chrupek być może spowoduje, że firma Good Snack upadnie. Ta firma zatrudniała sześćdziesiąt osób, obecnie jest dwadzieścia i chyli się ku upadkowi po trzydziestu paru latach, ponieważ urzędnik może tak zadecydować. Jaki prezent przygotował fiskus? Ponad milion złotych domniemanych zaległości plus odsetki, tyle może wynieść roszczenie za samą zmianę interpretacji stawki V A T z pięciu procent na dwadzieścia trzy procent. Taki chrupek jest sprzedawany na vacie pięć procent, ale jak go polejesz czekoladą, no to już jest wyrób. Już powinien być V A T dwadzieścia trzy procent, bo to jest inny kod scalony, czyli taki ustandaryzowany kod z Unii Europejskiej. Dlaczego to jest ważne dla tego biznesu? Ponieważ marża tego biznesu, wszystko zależy właśnie od V A T-u. Jak p-, ten produkt jest konkurencyjny wobec innych, na przykład produktów dużych korporacji międzynarodowych. Jeśli ten V A T jest narzucony przez fiskusa dwadzieścia trzy procent, a ty pracowałeś wcześniej na pięć procent, no to marża musi ci spaść. Spadają przychody, spada zysk i to jest właśnie pułapka informacji stawkowej. Bo jeśli w scenariuszu A pytam o produkt jako osoba prywatna, ten wynik wychodzi pięć procent. Urząd Skarbowy mówi pięć procent jest na to, ale kiedy pyta się na przykład firma Good Snack o ten sam produkt, niemal identyczny, no to V A T jest dwadzieścia trzy procent. To jest esencja polskiego systemu skarbowego. Ten sam urząd wyda sprzeczne decyzje na niemal identyczne towary. Oczywiście przedsiębiorca może się odwołać, są sądy administracyjne, naczelne, wojewódzkie i około trzydzieści jeden procent to jest decyzje uchylane przez sądy administracyjne. Ale wiecie, ile się czeka? Trzy lata na finisz takiej sprawy, więc w tym czasie ta firma upada, ale jak już wygrasz, dostaniesz pięć tysięcy odszkodowania, tak jak Roman Kluska. Jeśli urząd narzuca Ci dwadzieścia trzy procent V A T-u, wstecznie masz siedem dni na zapłatę miliona złotych. Co robisz? Likwidacja. dwadzieścia rodzin w Dąbrowie traci źródło utrzymania natychmiast. Gdybyśmy wybrali drogę sądową, blokada kont, ryzyko bankructwa w trakcie procesu, po trzech latach wygrywasz w sądzie, ale firma jest już dawno martwa. KSeF jak wejdzie, to umożliwi urzędom natychmiastowe blokowanie kont przy najmniejszym podejrzeniu błędnej stawki. Bardzo niebezpieczne narzędzie do kontroli. No i właśnie powstaje pytanie, czy Good Snack to będzie kolejny Optimus, tylko że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Napiszcie w komentarzu, czy fiskus uwalił kogoś w waszej okolicy. No i obserwujcie po więcej raportów. Do zobaczenia, cześć!